A to, co wyrośnie w drugiej, trzeciej, czwartej i nawet piątej zwrotce, to będą zagadki. Chcecie posłuchać? Zaczynamy. Przyszła do nas wiosna, przyszła do nas wiosna, w naszym ogródeczku rzeżucha wyrosła, w naszym ogródeczku rzeżucha wyrosła. A teraz wyrosła sałata, ale bardzo dziwna, bo o takich bardzo drobnych, drobnych, drobnych listeczkach. Ja myślę, że jesteście gotowi do kolejnego ćwiczenia. Zaczynamy. Po prostu słuchajcie i róbcie to, co słyszycie w słowach piosenki. Lewa noga w przód, prawa noga w tył. Teraz skaczesz ile sił. Lewa noga w przód, prawa noga w tył. Teraz skaczesz ile sił. Lewa noga w przód, prawa noga w tył. Skaczecie. Gotowi?